Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu. I zostałam natchniona do tego czytania. Nie wiem jeszcze, o czym ono będzie, zaraz zobaczycie, zaraz usłyszycie. I mam wrażenie, że ktoś potrzebuje coś usłyszeć. No i zaraz zobaczymy, czy to będzie o miłości, czy o karierze, jeszcze nie wiem. Nie wiem, jaki tytuł jeszcze nadam temu czytaniu. Zobaczymy, jak się wszystko rozwinie. Także zapraszam bardzo serdecznie. To jest czytanie dla każdego na ten czas, kiedy go słuchacie. Także może rezonować dziś, za miesiąc, za rok, w zależności, kiedy będziecie go oglądać. No i zobaczmy, co my tu mamy, moi kochani. Co wszechświat chce Wam powiedzieć? Czy Bóg, czy siły wyższe, anioły, jakkolwiek nazywacie tę wyższą energię, nie ma znaczenia tutaj. Zobaczmy. Ok, ktoś jest w pułapce. W pułapce. No i właśnie zobaczmy, w jakiej pułapce, tak? <laughs> Zobaczmy, co to za pułapka. Jest to pułapka oczywiście mentalna, słuchajcie, także możecie zaradzić coś temu. Na pewno, na 100%. Okej. No właśnie. Czegoś się kurczowo trzymacie. To może być idea, to może być przekonanie, to może być wasza wizja, to może być wasza opinia na jakiś temat. No i mamy tutaj energię albo mówiącą o tym, że ktoś was oszukał, oszukuje, okłamał, okłamuje, czy też wy sami sobie to robicie, tak? To jest taki, najprawdopodobniej chodzi o samosabotaż, czyli jesteście uwięzieni, ponieważ myślicie, że mówicie sobie pewne rzeczy, czyli jakby okłamujecie siebie po to, żeby być w tym miejscu. Oczywiście to wszystko jest na takim poziomie mniej świadomym, jak najbardziej, ale z jakiegoś powodu wolicie być tutaj uwięzieni lub wydaje Wam się, że nie macie wyjścia, tak? No i teraz patrzymy, o co chodzi. Czegoś się bardzo kurczowo trzymacie, tak jak mówię. I daje Wam to pewnego rodzaju poczucie bezpieczeństwa, czyli nawet jeżeli to jest dla Was, dla wyższego dobra, powiedzmy sobie, niekorzystne, to i tak wolicie się tego trzymać, bo jest to coś, co znacie, tak? Ciało ma to do siebie, umysł ma to do siebie, że zawsze chce wracać do tego, co zna.
Bo tam się czuję komfortowo, tam się czuję bezpiecznie, mimo że mogą to być sytuacje lub ludzie, z którymi jesteśmy połączeni, lub zachowanie, które powtarzamy, które jest dla nas niekorzystne. Mamy królową mieczy. Mamy odwagę, siłę, moc, pójście za głosem serca lub właśnie tego nierobienie, bo do góry nogami ona wyskoczyła, nie wiem, czy zauważyliście. I mamy trzy buławy. No dobrze. A wszystko jest zwieńczone 9 pucharami, czyli to jest sytuacja, w której byście się chcieli znaleźć. To jest wasze marzenie, tak? To 9 pucharów. No dobrze, no więc tak, mamy tutaj albo sytuację, gdzie nie potraficie się otworzyć na miłość, ponieważ zostaliście zranieni, lub ktoś was odrzucił, odciął, czy po prostu nie odwzajemnił waszego uczucia, lub nie okazuje wam właśnie ciepła miłości, stąd wydaje wam się, że jesteście w sytuacji bez wyjścia, tak? Natomiast z jakiegoś powodu właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, trzymacie się tej sytuacji, pomimo że wasze serce mówi co innego, tak? Czyli jakby nie macie odwagi się od tego odciąć. Słuchajcie, to nie musi być czytanie romantyczne. To może być powiązanie z drugą osobą, gdzie wam się wydaje na przykład w rodzinie, tak? Najczęściej, albo no właśnie z partnerem, czy może, no mówię, z kimkolwiek, to może być w pracy takie połączenie, które wam się wydaje bez wyjścia, tak? No dobra, i patrzymy dalej. Co ja? Aha, tutaj są karty. Patrzymy dalej, bo potrzebuję więcej informacji, żeby wam tu przedstawić bardziej tę sytuację, może żeby bardziej przemawiała, tak?
To dla niektórych to może być relacja matka-córka, moi kochani, czy tam syn, ojciec. Wiadomo, jest to czytanie ogólne, więc możecie sobie płeć dostosowywać. Lub starszej kobiety z młodszą, tak? Jakby jest różnica albo wiekowa, albo na przykład stanowiska, czyli mniejsze stanowisko i wysokie stanowisko, lub jakiegoś rodzaju, powiedzmy sobie, nie wiem, no jest różnica, tak? Ktoś jest na początku drogi, a ktoś, znaczy, no tak, ktoś jest jakby na początku drogi, czy to wiekowej, czy doświadczeniowej, czy jakiejkolwiek innej, a ktoś jest już dalej, tak? No i mamy tutaj taki nierówny przepływ właśnie tej energii, tak? Czyli jeżeli jest to w relacji, no to właśnie nie ma tego okazywania uczuć. Jeżeli jest to sytuacja materialna, to jest to jakaś niesprawiedliwość, tak? Materialna. I Wam się wydaje, że jest to sytuacja bez wyjścia. Natomiast tak nie jest. No właśnie, tutaj co mi tu pokazuje? Pokazują energię. To Wam się wydaje, że nie, w ogóle jesteście troszeczkę, jakby nie widzicie wyjścia z tej sytuacji, tak? Natomiast musicie wiedzieć, że ta sytuacja, w której myślicie, że powinniście być, zupełnie tak nie jest. Dlatego, że tutaj mamy kartę relacji, tak? Przewróconą do góry nogami. To nie jest relacja dla Was. I czy to jest relacja romantyczna, czy to jest relacja, tak jak powiedziałam, jakakolwiek inna, ona jest niezdrowa, tak? Jeśli chodzi o sytuację romantyczną, nie bójcie się otworzyć na nowe, ponieważ tutaj macie w energii nową osobę. Będzie komunikacja, to idzie, to jest w przyszłości, tak? To jest tu, gdzie powinniście jakby zmierzać, patrzeć na nowe możliwości. Mamy tutaj rycerza, mamy tu zakochanie się, dużo rozmów, także to jest na horyzoncie. Natomiast to, co opłakujecie, jest dla Was niekorzystne, niesprawiedliwe, tak? Niedobre.
I niektórym z Was się wydaje, że musicie tkwić w tej sytuacji, w tej zależności, czy to jest kwestia, znaczy zależność w Waszej pracy, czy tak jak powiedziałam, jakakolwiek relacja, Wy jakby macie przekonanie, że powinniście coś, tak? Że powinniście tu być, że powinniście, że właśnie musicie tu tkwić, o, w takim sensie. I żyjecie, to jakby są rzeczy, które jakby postrzegacie przez, żyjecie troszeczkę w iluzji, jakby w takim sensie, w jaki sposób postrzegacie tę sytuację lub tę osobę, tak? Oczywiście marzycie marzycie, to cały czas to marzenie się tutaj pokazuje, że jakby, że nie możecie go osiągnąć, marzycie o tym, ale jakby nie możecie, tak jak powiedziałam, macie wrażenie, że utkwiliście w sytuacji bez wyjścia, tak? Natomiast musicie sobie przypomnieć, że macie moc przyciągania pięknych rzeczy, każdy ma. Tylko musicie przestać się widzieć jako w tej pułapce, tak? Lub albo odrzucić, bo możecie nie być świadomi, że jesteście w pułapce, tak? Ale musicie, trzymacie się czegoś kurczowo, tak jak powiedziałam, czy to jest przekonanie, że na przykład, okej, podam przykład, może tak będzie przejrzyściej. Powiedzmy sobie, że zakochaliście się w kimś i uważacie, że to jest wasza osoba i za wszelką cenę musicie z nią być, tak? Mimo że ta osoba nie jest dla was dobra, ale żyjecie w przekonaniu, uczepiliście się kurczowo, że to ma być ta osoba, żadna inna, tak? Bo wydawało wam się na początku, że po prostu to jest ta osoba, koniec, kropka i nie potraficie spojrzeć na to inaczej i zobaczyć, że skoro ta osoba nie chce was, tak, lub Skoro ta osoba Was odrzuca albo nie traktuje Was w porządku, to może jest lepsza osoba dla Was, tak? W tym wszechświecie. No i tutaj właśnie, tak jak powiedziałam, podnieść głowę i spojrzeć, co jest przed Wami, tak? A nie tutaj leżeć i być smutnym i po prostu nawet nie wychodzić na zewnątrz, tak? W sensie metaforycznym. Ta osoba jest jakby zamknięta w swoim pokoju i myśli, że po prostu już nic jej nie, że jakby to szczęście, które ona uważa, że jest, mogłoby być jej szczęściem, jest niedostępne, tak? Więc nawet nie będzie się rozglądać za czymś innym. No właśnie, a jakbyście troszeczkę poluzowali, tak, nie trzymali się kurczowo tego przekonania lub tej sytuacji, to automatycznie otwieracie drzwi nowym możliwościom. Mamy tutaj karetę, tak? Czyli coś chce jakby wejść do waszego życia, puka do was, ale wy nie chcecie otworzyć drzwi, nie słyszycie tego pukania, tak? No właśnie, i wolicie jakby zawiesić czas, zawiesić działanie, tak jakby zatrzymał się czas. Mamy zastój przez to, że czegoś kurczowo się trzymacie, ok? No i właśnie to życie jakby w tym <laughs> kłamstwie, tak, to samo oszukiwanie się, to okłamywanie się sprawia, że to na was bardzo ciąży, już macie tego, już jesteście tym zmęczeni, tak? I te 10 buław też mówi mi o tym, że już dłużej nie będziecie w stanie dźwigać tego. To musi, że tak powiem, się rypnąć, żeby mogło uwolnić nową energię. Już nie możecie tego dalej dźwigać, tak? Zobaczcie, no wieża. Jeżeli sami z tym nic nie zrobicie, to wszechświat Wam w tym oczywiście pomoże, ale może to nie być w najfajniejszy i najmilszy sposób, tak? Mamy wieżę, czyli jakby sforsowanie czegoś, co ma się rozwalić po to, żeby runęły fundamenty, które są liche, tak? Które są postawione, znaczy nie fundamenty, żeby runęły, tylko to, co na nich zbudowaliście, musi runąć, ponieważ jest postawione na lichych fundamentach, tak? Także jeżeli sami nie zrobicie tego, to mówię, wszechświat wkracza, pomaga nam, ale zazwyczaj jest to w postaci jakiegoś szoku albo niemiłego wydarzenia, bo jakby jest wbrew nas, bo stawiamy opór, tak? Jeżeli stawiamy czemuś opór, to oczywiście bardziej się to na nas odciska, prawda? No właśnie, a tu zobaczcie, <laughs> a tu zobaczcie, to życzenie, marzenie, czymkolwiek ono jest, czy to jest marzenie na piękną relację, czy właśnie na zdrową relację w pracy, czy z członkiem rodziny, to zobaczcie, tu za kulisami dzieje się coś, wy tego nie widzicie, ale jeżeli tylko poluzujecie tutaj, jeżeli przestaniecie stawiać opór, tylko będziecie szli za tam, gdzie energia płynie, tak? To zobaczcie, mamy asa denarów, mamy to spełnienie tego marzenia, tą nagrodę w postaci tego, że dostaniecie to, czego pragniecie, ale to może nie być w takiej formie, jak Wam się wydaje, że powinno być, tak? Czyli przyjdzie relacja piękna, ale nie z tą osobą, na którą się uparliście, która jest dla Was niedobra, tak? Tylko przyjdzie ktoś nowy. Także oczywiście, tak jak mówię, to jest przykład, to nie musi być o relacji. No i zobaczmy jeszcze, jakie są jeszcze rady. O, jakie są jeszcze rady w tej sytuacji? Mamy pomarańczowy szafir, moi kochani. Piękny pomarańczowy szafir. Oj, piękne moje dusze, ta energia jest o tym, żeby podarować sobie, albo inaczej, żeby zadbać o swoje ciało, o swoje zmysły, tak? Czyli żeby dać sobie miłość, tak? Żeby ukochać się, żeby rozpieścić się, tak? I tutaj, nie wiem, zróbcie sobie na przykład jakąś kąpiel taką wyjątkową, albo w jakiś sposób właśnie dajcie sobie tę miłość poprzez Zadbanie o Wasze ciało, tak? O Waszą skórę, czy to włosy, czy ciało też od środka, czyli pokarm, tak? Cokolwiek to jest. Przypomnijcie sobie o tym, że Wasze ciało jest bardzo ważnym jakby pojazdem, <laughs> tak, w tym życiu, o które trzeba dbać. Im więcej dbasz o nie i im więcej dajesz sobie miłości, tym bardziej będziesz przyciągać do siebie osoby, które też będą chciały o ciebie dbać. Także bardzo piękna energia, moi kochani. I no, myślę, że to czytanie jest właśnie o tym, żeby nie dać się kontrolować przez jakieś rzeczy zewnętrzne, tak? Czyli tutaj jest nawołanie do tego, żeby wziąć życie w swoje ręce i przypomnieć sobie, że to Wy jesteście panami swojego losu, to Wy możecie zakończyć tutaj tę nieprzyjemną sytuację, czy relację, czy jakiś układ, tak? Czyli jakby odzyskujecie siłę, tak? Nie dajecie już dłużej rządzić jakimiś zewnętrznymi, żeby zewnętrzne rzeczy rządziły waszym życiem, tak? Odzyskujecie power, odzyskujecie siłę sprawczą. O tym jest to czytanie. I właśnie takim dobrym sposobem jest na to, żeby sobie, powiedzmy sobie, przypomnieć o naszej mocy, jest właśnie zadbać o nasze ciało, tak? To jest taki, powiedzmy sobie, piękny sposób, żeby zrobić ten pierwszy krok dla siebie i przypomnieć sobie o własnej mocy, zadbać o siebie. W momencie, kiedy myślimy, że życie nam się przytrafia, tak? Oddajemy po prostu moc swoją w ręce innych ludzi, tak? I czasami tak jest łatwiej, po prostu. Tak jest łatwiej, bo jest to coś może, co jest znajome Wam i tak jak powiedziałam, umysł lubi wracać do tego, co już zna, bo tam się czuje bezpiecznie. Ale Żeby przestać być taką ofiarą, tak? I oskarżać wiecznie kogoś albo coś, że moje życie wygląda tak, a nie inaczej. To jest takie trochę pójście właśnie na łatwiznę, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałam, to jest wszystko, to robimy podświadomie oczywiście, ale to czytanie jest po to, żeby sobie uświadomić i przypomnieć, jaką wielką mamy moc, jeśli chodzi o to, jak nasze życie może wyglądać, tak? Także moi kochani, mam nadzieję, że komuś pomogło to czytanie. Pozdrawiam Was serdecznie i bierzcie rzeczy w swoje ręce. Nie pozwólcie, nie dajcie się, tak, żeby ktoś lub coś oddalało Was od Waszego szczęścia. Pozdrawiam Was serdecznie i buziaki, pa!